Cześć, siemanko. 4 lata temu, ponad 4 lata temu wymieniliśmy gałkę w Golfie 4. Ta już się wysłużyła. Zaraz Wam pokażę. Tutaj się przetarło, porwało. W ogóle ten materiał się zrobił taki już byle jaki. Tu się chyba gdzieś coś połamało, bo to jakoś tak się w ogóle nie trzyma. No i przyszedł czas na wymianę gałki.
I mieszka.
No i mieszka, bo ten mieszko już nie jest królem golfa.
Już tutaj nie mieszka.
Ten mieszko już tu nie mieszko. Gałka też już się zużyła. Tutaj w ogóle ma jakiś taki... Rusza się. Było trochę wajchowania. No i się zużyło. Także co zrobić? Trzeba wymienić. Pamiętajcie, bo w Golfach 4 są dwie średnice. 23 mm i z tego co dobrze pamiętam chyba 12. U nas jest 23 mm.
Tak, bo wtedy pierwszym razem kupiliśmy źle, nie?
Tak, także pamiętajcie o tym, bo to jest ważna rzecz. O! No i mam ściągniętą gałkę w sumie. W sumie nie było jakoś dużo komplikacji z tym.
<laughs> Co tu jest?
Tutaj mój patent kiedyś od Mirindy, żeby gałka nie wypadała, bo zaczęła wypadać po jakimś czasie.
Mirinda?
No i jakoś się to trzymało. Dobra, starą gałę mamy wyjętą. Mamy tutaj nówkę gałeczkę. Jakby ktoś potrzebował do Golfa 4. Tylko ostrzegam, to jest 23 mm, nie 12. No i to jest, kurde, czerwona. Bo czerwona to znaczy szybka. Ten samochód jest czerwony i gałka też musi być czerwona. Dobra, nie będę Wam szeleścił. Oryginalny produkt SKV.
Delikatniej.
O!
Pokaż. Takie delikatne, fajne, nie?
Fajna, delikatna skórka. Skajka. Z taką podszewką materiałową. Czyli to nie jest ta najcieńsza skaj taka możliwa. Fajna taka w dotyku. Nie jest szorstka. Nie jest twarda, sztywna. Także nie będzie tak szybko pękać, bo jest taka elastyczna, fajna. No gałka jak to gałka z czerwoną obramówką. Tutaj, co na plus dla tej gałki, nie wiem czy to będzie widać, ale tam są takie ząbki. Jeden ząbek i drugi ząbek. Idealnie Chyba idealnie podpasowane na to. Tak jak tutaj na tym drążku jest jedno wycięcie i z drugiej strony jest drugie wycięcie. Tamta poprzednia gałka nie miała tych prowadzeń w środku, przez co kurde latała jak już nie powiem co. Dobra, tak gałeczka jest. Zakładamy gałeczkę. Celujemy na prowadzenia. Wciskamy. No i teraz następnie trzeba ścisnąć tą super ekstra opaskę, których nie lubię ściskać, bo nie mam do tego odpowiedniego narzędzia. Ale poradzimy sobie domowymi sposobami. Zapierdzielam po jakieś obcęgi.
Tym razem ty.
Gąbeczka.
<laughs> Jak ona pasuje kolorystycznie, nie?
Mam specjalistyczne narzędzie, jakim są cążki. Trzeba uważać, żeby nie przeciąć tej opaski. I ją ściskamy ładnie sobie. Ściskamy sobie ładnie, tak żeby się zacisnęła, ale żeby nie pękła. Jak pęknie, to też nie problem, bo można sobie założyć opaskę taką skręcaną na śrubkę, ale po co, jak jest ta w zestawie i trzyma, także jest ok. Odciągamy kapturek. Tutaj są takie dwa dłuższe ząbki, także je tutaj wsuwamy najpierw z przodu. Te ząbki wsuwamy. O, i teraz wciskamy tutaj. I ładnie nam wszystko dolega.
Zobacz, jak spasowane elegancko.
No, elegancko spasowane. W tamtej ramce to nie było do końca. Tutaj gdzieś odstawało, tam odstawało, a tutaj tak.
No i ona wypadała, ta ramka wypadała po czasie, ona zaczęła tak... Znaczy od samego początku wypadała, ale
Bo ona była tak jakby tu odstawała bokami. Tak jakby była za duża i jakby ją ściskało, że ona wypychała ją do góry.
wybałuszona była.
A tutaj jest elegancko dopasowane. No i dobra. Tak się prezentuje gałeczka. Co tu będę więcej gadał. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło, bo dzisiaj jest gorąco bardzo. No co? Hej!